Coś trzeba mieć gierkę zepsutą.
Andrzej, ty się nie denerwuj.
I psychę. Jest jesień, jest depresja, odpalamy glida.
Humor popsuty.
O i git.
<laughs> Dobra, i nagrywanie, dobra.
Świetne połączenie.
No ja też to włączyłem.
<sighs>
Jest N-word, Paryż, dobrze jest.
No. Ja ciebie, Paryż.
Tytun, tytun, tytun.
Tydyn, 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 tydyn.
O, R N... Bogowie R N G, bogowie R N G.
O, dalej ten Nick Sylvester jest tu.
Nie.
Nie hamujcie na mnie, błagam, wybierzcie boty. Błagam.
Ta, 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 ojczym idzie.
Dobra, dobra Jaca, z miłą chęcią.
Idzie. <laughs> Ta, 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 ta. A to ty, Jaco, dobra?
No, to ja.
Gdzie?
O Jezu.
Oj, Lopez, bliac.
Nie no, Will ten nie troluje.
O, blia.
<laughs> Lekki diving.
Lopez mnie z... Oj, rapet, rapet.
Sorry, sorry.
Zostałem zdrapowany. Jak na Paryż przystało.
Kurwa. <laughs>
Mocny statement.
Dopóki piłka w grze. La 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 la. Oj, komuś tu odpadło coś.
Nie wiem, o czym mówisz.
Gumowe.
Jebadło.
Dobra, Will to troll.
Nie, bo Will chce zebrać na punkty na y, kilowanie.
Na kasacji.
No.
To się wszystko skasało chyba.
Pilowaniu.
Ba, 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 ba.
No ty
W ogóle się mnie Pezi pytał, dlaczego jest ośmiu. No to mówię, boty. Jakie boty?
Ja!
O! O kurwa!
Ale idio! Jaki debil! No nie!
idiot. Ej, tepa, tepa.
Nie rób tego.
Karty, jestem w tobie.
Nie, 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 nie!
Ej, kurwa, jak? Nie mogę.
Ej! Wy to zdolni kurwa jesteście, naprawdę.
Oj, bliac! Oj, bliac!
Ale te hitboxy są zjebane.
Nie wiem, on do mnie, dosłownie we mnie był, a ja nic nie musiałem zrobić, żeby go wywalić.
Ale ja dosłownie tylko dotknąłem bandy. Dobra, nieważne.
Ale te hitboxy to też random.
Nagrywam was.
No!
O! Co jest?
<laughs> Ale przypierdolił.
A raz.
Aha, widzę.
Aha.
Poszło.
O, o bota się rozwaliłem.
Oj, dobra, no to widzę, że jest Junior, Jaca i legend-, no legendarne trio już jest.
Ta, standardy muszą być zachowane, co nie?
Do D N F-ów.
Tak, J J J. Jest, słynny J J.
Ta, J J C, J J C.
Jebać!
J C J, J C J. To będzie legendarny trio do trollowania na ten, ten, ten sezon gridu, możecie już sobie zapisać.
dziesięć sekund, kurwa, no nie dogonię was już.
Czekaj.
Kurwa! Na środku stoi
Ja
Ace, kto to jest
samochód, kurwa!
pierdolę.
A-Start? Kto to jest A-Start?
Ale one du duchami są.
Aha, A-Start jest na serio, dobra, Holendrem. Z tego nie wiedziałem.
Dawaj, Lopez.
Kurwa, czekaj, bo ja to z Hubertem walczę.
A to Hubert!
Terererere, te, terererererere, tere, tere. Dopóki piłka... O kurwa, w grze.
To powiem tak, jesteście na wizji.
Sigma.
Nagrywasz? Znaczy, sorry, live'a robisz?
Nie, nie, po prostu nagrywam. Z tej kamerki telewizyjnej.
A, ja też.
O kurwa!
O panie!
Zjebałem!
Toż to by w jednym teamie, chłopie,
Trebuch!
Dobra, kto pierwszy, kto pierwszy?
coś ty zrobił?
Trebuch, wierzę w ciebie. Wierzę w Trebucha, wierzę w Trebucha.
Dawaj, Lopez, do odciny!
<laughs> Ale zjebałem.
Chodź.
Kurwa, to ma tylko cztery biegi.
Lopez.
Kurwa, jeszcze Monki za nami, no nie.
O kurwa. Dobra,
Lopez.
Kiedy Sol X Betclic?
Lokin.
Kiedy Sol X Betclic? Czekam.
<laughs> Sorry.
Bez kitu! No chyba, że robimy nieoficjalne zakłady.
O kurwa.
Ej, dosłownie.
Nie!
Kurwa.
Gorzej jak, gorzej jak nagle
Kurwa.
Masz szczęście.
zobaczymy, że okręgówka nas
Nie! Kurwa!
Dobra, jeszcze jeden.
dojedzie.
Lopez.
O, Trebuch sobie lapuje boty.
Lopez. Duch cię wyprzedził.
Dobra, to potem robimy Tycoon oszustw podatkowych.
No i chuj. Taka była szansa.
Dobra.
Mamo, mamo, Phineas i Ferb oszu...
Taka była szansa, kurwa. Na P jeden i P dwa dla Ligi Taczek. Hubert, wytrzymaj tam.
Mamo, mamo, Phineas i Ferb wykonują
Robię co mogę.
No
Dobra, walczę.
oszustwa.
Znowu Huberta.
to broń się, broń się jak Magnussen.
Trebuch, uważaj na tą bandę po prawo, ona jest zdradliwa.
Tak, opony fruwają.
Dobrze.
Ej.
O!
Oj, oj!
Nie!
Co ty zrobiłeś?
<laughs>
Aktua... A...
Pierdziele.
Zahaczył.
Tak.
To cię, Wil cię zabi pewnie.
No, aktualnie jedzie czterech jedzie.
Ja pierdzielę.
No i Monkey, pierwsza pozycja.
No ost...
Oj, Trebuch dostał fumble.
Ups.
Ale żeby tak się kampić. Ja, ja rozumiem jechać za kimś i go ale żeby się kampić na samym środku toru?
Współczuję Trebuch. Współczuję Trebuch.
Ja.
Panie i panowie.
Nie, to, to jest Joker, to jest wildcard po prostu.
League Sylwester.
Why so serious?
A kto, a kto, a kto cię rozwalił, Hubert?
No, chyba zahaczył.
Will chyba.
Tak?
No. No ale to, to jest jedyna osoba, która tak troluje.
Bo to było tam przy tunelu, co nie?
Ta, dosłownie w, po tunelu, albo podczas tunelu.
Co no, nie ma zasad, totalnie.
Ja go spektatowałem. Dosłownie mu zajechał idealnie.
To co, full focus na Willa?
Oczywiście, że tak.
Kto chce punkty? <laughs>
Ja chcę.
<laughs> Ja, nie no.
Ej, bez kitu, bo tu, bo tu Will może wskoczyć na podium po tych kurwa wszystkich nagraniach jak będą. Tak nieironicznie, bo on już z trzy albo cztery osoby, no to z dwadzieścia osiem punktów plus to co jeszcze za wyścigi, to rzeczywiście może być gdzieś wysoko.
A, ósme, ósme, super.
Oj, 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 ale to boli Trebuch na szóstym, ale to boli.
No i on se...
No boli w chy. Tak się kampić na samym środku tego, nie?
Ale s- ale nie no, ale to, to było takie śmieciowe zachowanie.
O, sorry.
Zgadzam się.
O, Chicago. Chicago.
Teamujemy się na Willa, nie? Robimy osiem versus jeden, osiem versus
Best.
Gdzie on jest?
jeden na Willa.
Przede mną, P dziewięć, P dziewięć.
I'm the best. P siedem.
dziewięć? Dobra.
A.
I'm the
P dziewięć.
A to Pamiętajcie, nie dawajcie się, nie dawajcie się.
best. I'm the best in the world.
Cult of personality. Cult of personality. Uwaga, daj!
First person shooter mode.
Kurwo! <laughs>
<laughs>
No Junior, kurwa!
No to puszczaj mnie!
Nie no, rusz dupę, kurwa, Junior.
Siwy dym jest.
A, bije się z Willem, kurwa! Mam fajta, mam fajta!
Weź go skasuj.
O chuj.
Kurwa. Jebany zderzak.
Junior, dawaj go!
Spokojnie. Sam się rozwali jeszcze.
Kurwa.
No ja zrobiłem dive'a do T jeden, żeby go rozjebać.
Kurwa, kto tej? Czemu tu jest taki dym?
Serio? Już?
Cym, cym, cym.
Dobra, ej, Will stoi, Will, Will gdzieś się zatrzymał. Dobra, spierdalaj. A!
Co ty chciałeś zrobić, Lopez?
Patologia.
Tak mi się odwdzięczasz?
O kurwa, jestem ostatni? Niedobrze.
Karma.
O. <laughs> Skręcaj. Kurwa, i tu siedem kółek.
Pierdalej.
Aha, ja, dobra, kółka nie mam. No Will mnie oszczędził, nie wierzę. No czemu?
O kurwa!
To tu kurwa stoi.
<laughs> Ale close.
Tu jest.
Dobra. Wspinamy się powoli, wspinamy.
O nie! Gerfuld jest horny, powtarzam, Gerfuld jest horny.
A, to bot, myślę, tu Will. Tak się czai.
O kurwa, Will! O kurwa, Will się czai! A nie, to Junior! Co ty, Junior, odpierdalasz? O kurwa, Will!
Nie, ja nie mogę go, kurwa.
Się.
Nie mogę go, kurwa.
Kurwała.
A jak się pierniczy.
Dobra, to.
Will, Will chyba rozjebał Juniora z tego, co widziałem.
<laughs>
A na botach liczą się kasacje?
No i ten Acert.
Liczą.
Acert, Acert, co ty robisz, goście?
Dobra, bo, bot... Boty się same zablokowały, nice. Uważajcie tam w drugim sektorze.
Ja mam Willa za sobą, jakby co.
Dobra.
Dobra, nara śmieciu. Ale będzie, ale będzie dive, ale będzie dive. O chuj. O, się wjebałem. Ej, dobra, ale przynajmniej stabilizacja wróciła.
Holender mnie zgwałcił!
Nie, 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 nie. Nie, nie.
Debil. Will się rozjebał chyba. Albo stoi. Uważajcie, bo on stoi za ostatnim zakrętem.
Kurwa! Jebane boty. Nie, Will nie stoi. Przede mną jedzie.
Nie.
No.
Chyba.
No, nie stoi. Potwierdzam.
No to stał.
A nie, to Jaca. Dobra, nieważne.
Jak mnie do... A. Dubl... To, to, to wyprzedzaj jak tego. Ja pusz.
<clears throat>
I tak kurwa nie mam opony. Ja pierdolę.
Co to było?
Dobra.
Ten co nie ma opony to ja.
Mm.
Jak chcę tylko dowieść.
O, uwaga, stoi przy, przy finiszu stoi Will. <laughs> Ja wiem.
A mi go ghostowało w ogóle.
No P pięć, po takim starcie z T jeden jaki miałem, to git. A czemu Will spadł?
Dowiozę?
A czemu Will spadł?
Nie wiem, czy on za mną nie jechał.
No ale on spadł za boty, które są...
Jest!
A nie, nieważne.
Ja pierdolę, już nauczyłem się jeździć tym gównem. Model jazdy inny totalnie.
I on zarobił z, no, z czternaście punktów, czyli powiedzmy jest drugi Will za ten, za ten wyścig. No kurwa.
No. Zba... Nie, jak to się... <laughs> Do więzienia, do więzienia. Ukarać go, ukamieniować go. Psik.
Dobra, pierwszy rzucam.
<laughs> Ja drugi.
Dobra, jak się wstawiają wszyscy.
Nie, ja się czuję. Nie, ja ostatni jestem. Dzięki, Will.
Dobra, ja teraz Willa muszę wyjaśnić.
Właśnie, musisz. Kto tam? Red Bull Ring. O kurwa. To będzie ciekawe.
Dobra, ja mam Willa po prawej.
Ej, Junior, masz Willa po prawej.
O, bo... <laughs> Nie.
Junior.
Nie.
O nie, Holender, o nie.
Prawy pas, prawy pas, prawy pas.
Oj, Holender za mną.
Zamykamy go.
Dognij tą kurwę!
Dobi- dobijajcie go.
Dobrze, dobrze Lopez. Dobrze Lopez.
Jedziemy, Trebuch. Uciekamy od nich.
Jedziemy.
Will na czwartym, Will na czwartym.
O kurde.
A, bo to jest sanitka.
Kurwa! Sorry, Junior.
Ale boty.
Lopez!
Tam się dzieje.
Nie mnie!
Sorry, przypadkiem!
Ja bym auta jeden, kurde, oglądał z tyłu.
Ja nie znam tej mapki. Jedź, Hubert, jedź, po prostu jedź. No kurwa! Dobra.
Że.
He, elo.
I znowu ostatni. Dzięki panowie.
Bro.
Czemu?
Jaki to jest śmieć, Will!
<laughs>
Proszę cię, wykastruj się samemu! Jaki...
No. Mocno super.
Ale cię, ale go łatka musi gnębić chałupie.
Dobra. Dobra, Will si- siada na słoik.
A teraz słoik pękł. O kurwa.
A teraz pocałujcie Willa w dupę.
Zapomniałem, że to trzeba hamować.
Ale, ale, będę, ale, oj.
Jedź, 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 tylko mnie nie jebnij.
O, siema, Lopez. Nie, nie mogę bardziej.
O, ale pięknie weszli.
O, ładnie. Dobra, dobra, uważaj. O.
Jak z Kolim, wejdę, wyj... <laughs> Nie no, kurwa.
Ja.
Kurwa, zara, zara wyjdziesz.
<laughs> Tak? A zbreak testować ci na masce?
O, uwaga, przeszkoda przede mną.
Tym, tyry, dym, tym, tyry, dym, dym.
O nie, Will, Will za mną, Will za mną, powtarzam.
Wilson! Lo
Will
Już to słyszę, no
siento!
ósmy, Will, nie, Will dziesiąty, Will dziesiąty, Will dziesiąty.
problem, kurwa, idź za mną.
No i bardzo dobrze.
Wilson! Lo siento! Wilson!
<laughs>
Jeszcze ten Holender.
Wszystko jedno, tylko nie on.
Hubert, walcz tam z przodu!
Kurwa, kata, że się dostał jeszcze.
Robię to mogę.
Dawaj! No to szeroko, jak gnus masem.
Dobra, Will na szczęście użył jakiegoś bota nie mnie do hamowania, więc...
<laughs>
Czekaj, teraz ja hamuję na Willu. Za was! Nie, jednak nie.
<laughs> Co tam, Jaca?
A tam stabilnie, my to chyba D T M-a jedziemy teraz, a nie tego.
Oj, blia, no... Nederlandzki śmieć mnie próbował skasować, powtarzam.
O kurz.
Oj, chuj z D T M-em. A może nie? A nie, bo ty też się wyjebałeś.
Nie, nie.
Czekaj.
Nie, nie, ja, ja się nie wybałem, ja po prostu tak jadę wolno.
On jedzie? Nie! Poszedłem za zero, myślałem, że Holendra skasuje.
Ile kółek?
O nie.
Do końca.
Dwa.
Czwarte.
No kurwa, Jaca.
Stabilnie. Nie, to duch, to duch.
Jak to kat? No kurwa.
Oj, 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 mam więcej, mam więcej na wyjściu.
Oj, oj!
A!
Dobra, masz wewnętrzną.
Jeszcze bym dał.
O!
O ty kurwo!
Nie myślałem, że mi cie cięcie da. I have a high ground.
Will jedzie normalnie, Will jedzie normalnie, więc mamy fa macie farta, Will jedzie normalnie.
Zamienił się.
Kurwa. Jaca skurwysynie, wracaj tu.
Nie.
Ja dajwuję cię, dajwuję cię.
A nie, cześć.
Dajwuję cię. Dajwuję! O kurwa!
No uważaj na żwir.
<laughs> Nie, wiesz co, uderzyłem w ścianę i się obkręciłem.
Nie pytam, kurwa.
Co ten Willy robi, ty?
Nie. On znowu na
O,
Jest Willy.
mecie będzie czekał.
czeka, czeka, czeka! Czeka, czeka, na śme...
Uważajcie!
czeka! Will czeka!
O, widzę.
O.
Daj w prawo.
X D. <laughs> Kurwa.
To jakby go wepchnąć na metę, kurwa.
O dobrze, Holender nie ma samochodu. O, to jest... Will się rozwalił o bandę.
Nie, nie rozwalił się, żyje.
Nie, żyje dalej. No.
Ale nie, dosłownie zrobił spino.
No.
Pokaż się. Aha.
Czemu Justyna?
Hamuje, hamuje! Wreszcie, dobrze.
Troluję.
Je, Will jest dziewiąty, nie?
A, zaginieni.
No i git. Wilson! Lo siento!
Esteban.
O, będzie dajwować.
Simplemente.
Will hamuje, o, przestrzelił.
Ale ktoś przyleciał.
Oj, współ, oj.
Motherfucker.
Oj, współczuję. A ko w kogo wjechał Will?
We mnie.
Aha i...
Kurwa, jak tego zjeb... Nie wiem, to jest zjeb, kurwa.
<laughs>
Kikujemy go, panowie, kikujemy go. Petycja, petycja do Sola, petycja do Sola.
Nie.
Retard,
Fucking idiot.
Dobra, wyzywajcie go.
retard.
<laughs>
Retard,
Jedzie, je, je,
Retard, retard!
retard, retard.
jedzie, jedziemy z nim, jedzie, jedziemy z nim.
<laughs>
Jest po nim.
Dobrze, zaraz umrę.
Elita, elita polska go zjedzie.
Kurwa, szkoda, że jest tu z nami na kanale.
Jest?
Świetnie, jestem ostatni.
Nie jest.
Nie.
Jest, tylko...
Dzięki.
Jest?
Łączmy się w bólu, łączmy się w bólu.
You fucking moron!
Moron, moron, moron.
You fucking retard.
<laughs>
On tak powiedział, co?
You're getting kicked, you're getting kicked. You're
E, panowie.
No to, to może
getting kicked.
Panowie.
zrozumie.
Ale nie, normalne, bo to liga jest family friendly.
Panowie, prosty cel. Panowie. Panowie.
Uważajcie sobie.
Panowie.
Tak?
Panowie. Panowie.
A no tak, zasady fair play, no zapomniałem.
Panowie.
Tak.
Panowie, prosta zasada teraz. Panowie.
Zasady fair play, czyli wszystkie chwyty dozwolone.
Kurna. Kur...
Czekajcie, bo jedna osoba cały czas panuje, spamuje, panowie, dajcie mu powiedzieć, błagam.
Panowie, wciskamy Willa w ścianę.
<laughs> Gdzie jest Will? A jest Will!
Uważajcie!
Solidarność, tak?
A, dobrze! No ty holenderska kurwo!
Dobrze!
O chuj, ale się przypchaliśmy do... A!
Nie mogę.
Nie no kurwa mać!
Ale Will dalej jedzie, on ma szczęście.
No Gerwult!
Junior, typie!
No kurwa, jedźmy! Proszę!
Zagrajmy bezpiecznie.
Junior, czemu to zrobiłeś?
Oj, chuj.
Była, była luka, to się wepchłem.
Oj.
Zrobiłem scenę.
Dobra, liczę, że ktoś z przodu się rozjebie, bo ja...
O, Will się wypierdolił, elo.
Dobra, uwa- uważajcie na te boty.
Jestem jaca z tyłu.
Dobra.
Oj, uważaj Lopez, uważaj Lopez.
To ja? Ale jestem dwunasty, kurwa, z tyłu daleko chuj.
Tak. No ale Will, Will był, Will był.
Jest, kurwa.
Dobra, no to go rozpierdolę.
Dawaj, proszę, dla dobra całej ligi.
O, jest! Holender wypadł.
O, Holender, dobrze.
O, dobra. Plus jedna pozycja, S. Na spokojnie, na spokojnie.
Leży jeden z K B D.
<laughs> Dostał, dostał pompą za dwieście, pompa dwieście.
Pompa dwieście, full box, fish control.
No Skibidi leży.
<laughs>
Leży jeden z K B D, leży drugi z K B D.
Chodź tu, kurwa, estońska pizdo.
Kurwa!
Ej, dobra, nadrabiam trochę do was. Nieźle.
Junior, nie! Hello?
Monkey!
Szatanie, nie zdejmuj mi gaci!
A.
<laughs> Co?
A co?
O, wow.
Szatanie, nie... No i chuj ci w dupę, Will!
Freaky ass.
Czekał na mnie debil, a jestem za szybki.
A, tu meta, dobra. Myślałem, że to ta dłuższa.
Pizda.
Kurwa, już meta? No to nie, to się napierdalam z Willem.
Uuu.
Aj, chuj! Ale on też się rozjebał. Nie, nie. No dawaj, kurwa.
Junior? Junior, czy ty...
Szósty.
Lopez czeka.
Oj.
Jestem szósty.
Kurwa jebana!
Junior, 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 czy ty się rozwaliłeś przed, na ostatniej bandzie, dosłownie na prostej?
Tak, ale wcześniej się rozwaliłem.
Czekaj, poczekaj. Pa, on na mnie czeka. Skurwiel na mnie czeka, patrz to. <laughs>
<laughs>
Brawo.
Mam rewanż, Junior, mam rewanż.
Kurwa, trzy punkty, ale pizda.
Ale, ale brawo, ale brawo, Lopez. Ważne, że oni nie zdobyli punktów. Znaczy, mało zdobyli. Lopez, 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 ty się ciesz, ty zdobyłeś...
No, żeby
Nie, mnie, mnie na poczo- mnie na początku tak kurwa zboksowali, że chuj.
Lopez. Ale ty się ciesz, bo zdobyłeś tyle samo punktów, co Will i ten Estończyk i Holender razem wzięci, więc yy, czuj się dumny.
No, rel.
Kurwa, osiem punktów.
No, rel.
Co to jest za... Co to jest osiem punktów?
Rel, kurwa, zobaczcie tabelę! Zobaczcie tabelę!
<laughs> Ja cię...
O nie!
<laughs> Ej, bo...
Panowie, spokojnie. We...
Oj.
Wepchniemy go w ban.
Uważajcie na break, uważajcie na break checki, uważajcie na break checki.
Dobra.
Spokojnie, jako...
W którym jest autodestrukcja?
Właśnie na Brexit uważajcie.
Brexit Ball. Ktoś gra fifkę? Pro kluby?
Siema Junior, siema Junior.
Cześć, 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 cześć.
Brexita? Robisz Brexita?
Brexit Ball. A bo jeszcze ten Elsart jest, kurwa. No i pizda. Pizda blec.
Napiszcie im, napiszcie im.
Czekaj, ja muszę to rozkminić, jak to zrobić, żebym się nie wjebać w niego. Czekaj, czekaj, patrz, zbliża się, zbliża się. Kurwa. Kurwa.
O! Ktoś coś urwał.
O kurwa, tu się skręca!
Ale urwał.
Co to było?
<laughs>
O, lo, lo, Lopez.
Ale urwał.
Niestety Will prowadzi.
Dobra, ale żyje, żyje, żyje. O kurwa.
No okej, to dobrze.
<laughs> Kanadyjska pizda.
Damn, son.
Kurwa, jebany zderzak.
Trebuch! Rura! Rura!
Around the outside goes Verstappen.
Rura musi jebać.
Nie!
Nie!
Nic, nic.
Sorry!
Kurwa, jebane zderzaki.
Bo cię złaś!
O kurwa!
Właśnie.
Ej, uważajcie!
O Boże, wow!
Terererere. No kurwa, Junior!
Pierdalaj moc.
Przepraszam.
No nie, Junior, ja pierdolę.
Dobra, Willa, Willa, Willa!
Aż się odjebał. Dobra, daj mi.
Ej, bo Will jest pierwszy, panowie, panowie, panowie!
Na rondzie prosto.
O kur... <laughs>
<laughs> Oj, dawaj, dawaj, dobrze!
Wow! Wybacz mi.
Dobrze, dobrze Monky, dobrze Monky, dobrze Trebuch.
Łe! Dawaj, kurwę!
Dobrze!
Szanuję, szanuję.
<laughs>
Ej, on was goni, on was goni, oj kurwa, was goni.
Spektatuję Willa.
Uruchomił się, odpalił się.
Dobra, patrz, co się dzieje z nim.
Patrzę, czy nie brake checkuje.
Kurwa! Prawie przejebałem.
Ty plepsie
Bandę.
Na opony uważajcie.
pierdolony.
Panowie, bo jest problem.
O kurwa, opona mi, opona mi utknęła.
Jest problem, Will jedzie prosto.
Jest!
Ej, opona mi utknęła.
O, jest po Holendrze, jest po Holendrze.
U- udało mi się.
Kurwa, opona mi utknęła pod jakimś tym.
Guma ci utknęła?
Udało mi...
A.
O, Will jest za mną, kur...
No to napierdol mu.
Udało mi się, panowie.
Dobra.
Oj, oj, dobrze, dobrze, dobrze.
Dobrze! Ale ty... Ale akcja, ja pierdolę.
Ej, uważaj. Dobrze, Lopez.
Dobra, patrz, co się dzieje z nim.
Jest do... Ale cieszę się, że to nagrałem.
A nie, to Gerwin tu.
Dawaj, kurwa!
Oj, Lopez.
No, spokojnie, on też dostał bombę. Czekaj. Patrz, kurwa, co się z nim dzieje teraz. Aj, kurwa, myślałem, że go mu na wprost mu jebnę. Czekaj, bo tu jest... No, o...
Dobrze, dobrze, dobrze. Spinuję się.
Dodżuję, dodżuję. Ale dodge. Aż...
Nie, tylko... Ju- Dobra, to jest już tyle, tylko Junior jest dziesiąty. Potem już są boty. To uważajcie.
A ile jeszcze rund do końca została?
Właśnie...
Chyba dwie?
Jeszcze dwie, no.
Dawać, panowie, dajcie, zobaczcie tego, tego Estończyka.
Ej, Will jest za mną?
Jak coś... Jak...
Weź luknij.
Nie, Will jest... Will jest szósty, on jest...
No, no to, no to jestem piąty.
Czekaj, Lopez, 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 Lopez!
O kurwa! Rajcik.
Gdzie?
Kurwa mać. Jebana
Jak?
On jest teraz piąty, Will jest piąty, Will jest piąty.
banda.
A.
A, po mnie. Ja bandy zajebałem.
Ja stary, jak ty mówisz sprawdź mnie, to ja nie, nie rozpoznaję was jeszcze po głosie, nie?
Dobra.
Ej, Will zwalnia! Will zwalnia, uwaga, Will zwalnia. Patrzę, czy ktoś nadjeżdża.
W mecie pewnie jest, no.
Patrzę, czy ktoś podjeżdża.
Nie, na mecie go nie ma.
Nie. Ktoś, widzicie go, widzicie go.
Może na moście?
Nie wiem, czy to Monkey, czy kto, ale ktoś go widzi. Nie, to są boty.
Już skończyłem.
A nie, to, była, to jest piąta runda z pięciu? Kurwa.
Są boty. Co? To już koniec?
Chyba tak.
Junior, jesteś za nim.
Kurwa mać, ale, ale zjebałem, a byłem drugi. No i G G. Polecę.
Gdzie ten Will?
A, tu jest, ósmy, ósmy.
Wilson! Lo siento! Wilson!
A, on z botami się. Aha, on bączki kręci.
Kurde.
Dobra. G G z nim. Możemy napisać kiedyś distraka na niego.
Kurwa, bez problemu, dajcie mi pię- dziesięć minut.
No dobry plan.
Ale mnie wyjebił, jak użyję słowa cwel? Chyba nie.
Mm, lepiej, lepiej nie po...
Nie powinni.
Nie powinni. A, nie powinni!
Nie powinni. Słowo jak słowo. Język polski jest po to, żeby go używać.
Ale jedzie. Jedzie boki.
Opony do grzewu.
Ej, panowie, niech ktoś zrobi zdjęcie wyników ogólnie.
To już jest piąta runda ostatnia?
I w sensie.
Zrobiłem.
Tak. No to...
No, to ostatni już jest.
A czy...
Kurwa. A ja tak się spierdoliłem w dół tabeli. Nie.
Ej, co jest? Dlaczego?
I, pa I po co mi to kurwa było?
Czy warto było szaleć tak?
Nie.
Nie warto było, nie warto. No i chuj.
No, ee,
Chociaż tyle, że nad Willem. Dobra.
Kurwa, Monki sto punktów. Ja pierdolę.